Dyrektor Andrzej Kaszkiel, gratuluję, sto pierwsze miejsce na osiemnaście tysięcy placówek, to jest coś.
Jest to sukces wielu ludzi, uczniów, nauczycieli, no i myślę też takiej chemii, która między nimi zaistniała, ale my mówimy o efekcie zawsze końcowym, tak? Bo to jest takie medialne sto pierwsze miejsce, osiemnaście tysięcy szkół, więc jest to coś wielkiego. Natomiast ja zawsze myślę o procesie. Dla mnie najważniejszy jest proces, jak do, bo, bo tak naprawdę jest to też taki produkt finalny, ale zarazem nie jest to nasz cel. My nie robimy tego dla rankingu, my nie pracujemy, nie wychowujemy dlatego, żeby nasza szkoła miała sto pierwsze miejsce. To jest miłe, jeśli oczywiście jesteśmy w jakimś rankingu docenieni, natomiast najważniejszy jest proces. Czyli proces od tego wychowania, od kształcenia, jak to robimy, w jaki sposób, jak jest atmosfera tworzona w szkole, jaka jest atmosfera między uczniami, jak współpracują ze sobą nauczyciele. W tym roku to jest to pierwsze miejsce. No też trzeba zwrócić uwagę, że konkurencja jest duża. Wiele szkół pracuje może nie w podobny sposób, bo szkoły są różne, tak? Chociaż może pracują w oparciu o te same przepisy. Każde środowisko jest, ma swój atut, tak? Ma też pewne pewnie może niedociągnięcia, nad którymi pracuje albo próbuje je ukryć. Natomiast ja cały czas podkreślam, że idea kształcenia takiego wszechstronnego, czyli rozwijania też pasji wśród młodych ludzi, powoduje, że oni potrafią odnaleźć się w tym, co umieją robić i robią to dobrze. Bo nie chodzi tylko o to, żeby pierwsze liceum było taką fabryką dla bardzo dobrych uczniów i żeby tu ważyło tylko się wszystko wokół zdania matury, tak, czy olimpiad, dokładnie.
Olimpiad.
Oczywiście, my mamy przygotować naszego ucznia, stworzyć, dać im takie narzędzia i dać im takie umiejętności naszym uczniom, żeby jak najlepiej zdali maturę, a to się przekłada, żeby później mogli się zrealizować w pełni w życiu. A jeśli a oni mają jeszcze ambicje, żeby próbować, starać się gdzieś pokazać swoje umiejętności i wiedzę w olimpiadach, no to super, trzeba ich w tym wspierać. Ale bardzo wiele innych czynników wpływa. Można zauważyć u nas ludzie, którzy wybrali naszą szkołę, nasi uczniowie, oni interesują się muzyką, literaturą, sportem.
Obydwie jesteście po olimpiadzie. Czy było trudno się przygotować do niej?
Było trudno się przygotować z tej racji, że olimpiada wymaga bardzo wiele czasu i wiele poświęceń.
To jest olimpiada jaka?
Olimpiada języka polskiego w dziedzinie teatrologii. Olimpiada z języka polskiego właśnie w dziedzinie teatrologii wymaga bardzo specyficznego typu nauki, dlatego że oglądałam bardzo wiele spektakli teatralnych. Później te spektakle omawiałam. Również czytałam wiele książek, pisałam dużo prac.
Ja również y, jestem finalistką Olimpiady Literatury i Języka Polskiego, ale ja y, nie brałam udziału w specjalizacji teatrologicznej, y, tylko w tej właśnie y, y, dotyczącej literatury. Moje doświadczenia związane z olimpiadą myślę, że są bardzo podobne jak Ani, y, bo również muszę przyznać, że wymagało to poświęcenia ogromnej ilości czasu. Przy...
Ogromny to jest ile?
No myślę, że to jeżeli trzeba przeliczyć na godziny, no to dziennie kilka godzin.
Szkoła, a sen, a, a randki, a spotkania, no.
Trzeba było trochę poświęcić, na pewno, zwłaszcza w tych ostatnich dniach przed, przed samą olimpiadą, przed samym
Tak.
To wiesz.
konkursem.
Tak. No, trzeba było zrezygnować z wielu spotkań e, i ograniczyć może resztę zajęć, ale no, na rzecz olimpiady naprawdę warto. Najtrudniejszym pytaniem było podobieństwa i różnice języka naturalnego i języka teatralnego. Najpierw musiałam wyjaśnić, czym jest język naturalny, potem musiałam wyjaśnić, czym jest język teatralny i potem wskazać podobieństwa i różnice.
A teraz ty mówisz językiem naturalnym czy teatralnym?
Naturalnym.
Ja akurat y, część ustną wspominam pozytywnie i to myślę, że nie wzbudzało takich emocji u mnie. Myślę, że bardziej może już w etapie centralnym, wtedy się stresowałam przed częścią ustną, ale na każdym etapie myślę, że stresowałam się też napisaniem pracy, bo to też nigdy nie wiadomo, jakie będą tematy, nie można przewidzieć zakresu, który będzie sprawdzany, więc i też jest ograniczony czas na to. To jest na pewno dużą trudnością. Na etapie centralnym miałam dużo pytań dotyczących bardzo wyszukanych związków frazeologicznych i, i to było dość trudne, bo były to związki frazeologiczne, które nie występują w języku codziennym.
Teraz macie prawo wyboru studiów, tak? Po...
Tak. Ja marzę o Akademii Teatralnej, ale <laughs> nie no, wiem, że bardzo ciężko jest się dostać, także biorę też pod uwagę teatrologię, dziennikarstwo, może prawo. Marzę o Krakowie, to prawda, aczkolwiek moim głównym celem jest Akademia Teatralna i tam tak naprawdę no, nie mogę sobie wybrać, gdzie chcę pójść, tylko pójdę tam, gdzie się dostanę. O ile się dostanę. <laughs> Miejmy nadzieję, że tak będzie.
Ja najbardziej nastawiam się na kierunek y, prawo lub ekonomia. Być może w jakiś sposób uda mi się to połączyć. Y, Zawsze gdzieś tam moim marzeniem było studiowanie jakiejś y, filologii, nawet właśnie też polskiej, więc może jako drugi kierunek uda mi się też to zrealizować. Ale jeśli chodzi o miasto, biorę pod uwagę Warszawę na pewno.
Gdzie?
Kraków, Poznań, bo to są też bardzo piękne miasta i uniwersytety tam są na dobrym poziomie. Poza tym też biorę możliwość wyjechania za granicę pod uwagę. Biorę pod uwagę Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię i Włochy. <laughs>
Czy wasze koleżanki i koledzy wam zazdroszczą tych sukcesów?
W pewien sposób na pewno, no, mamy jednak...
Odczuliście to na, na swoich randkach i spotkaniach?
<laughs> Nie no, nasi znajomi na pewno nie dają tego po sobie odczuć, ale no, jednak mamy ten przywilej, że nie musimy już pisać matury z języka polskiego i dzięki temu możemy się uczyć o wiele więcej z innych przedmiotów, także no, mamy trochę więcej możliwości.
Mhm. Tak, ja też się z tym zgodzę. Myślę, że to nawet nie można nazwać taką zazdrością, ale po prostu dużo osób chciałoby być w naszej sytuacji.
Tak. Właśnie.
I ile tu potrzeba pracy, a ile talentu? Jak byście podzielili, jaki talentu i szczęścia?
Jeżeli chodzi o pracę i o talent, no to tu bym dała porówno, po pięćdziesiąt procent, ale no, wielką rolę też gra szczęście, dlatego że to nie od nas zależy, jakie dostaniemy pytania. Jeżeli to, jeżeli będziemy zmęczeni, to wszystko ma wpływ. I jeżeli dostaniemy złe pytanie, będziemy przy tym zmęczeni, to możemy, no, olimpiada może nam pójść bardzo źle, ale może być tak, że dostaniemy bardzo proste pytania, możemy się też zestresować i nie odpowiedzieć nawet na proste pytania, także wielką rolę też gra, gra stres.
Uważam, że talent może nie jest tak bardzo ważny. Myślę, że liczą się podstawy, jakie wynieśliśmy z gimnazjum i ze szkoły podstawowej, żeby potem już więcej czasu poświęcać na rzeczywiście czytanie lektur i te takie dodatkowe jakieś wyzwania.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz gratuluję sukcesów.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Myśmy rozmawiali, rozmawialiśmy z uczennicami, które panią Urbanowicz, panną Urbanowicz, która powiedziała, że jest kilkanaście godzin dziennie na przygotowanie się do olimpiady.
Oni są pewniejsi. Mają szeroki wachlarz zainteresowań i jeśli potrafią sobie zorganizować czas tak, aby jakby korzystać z tych innych doświadczeń. Stwarzamy takie warunki od wielu lat, bo to nie jest tak, że to nagle coś się zmieniło. Stwarzamy warunki od wielu lat, aby uczniowie, którzy chcą się zrealizować w tych olimpiadach, mieli do tego warunki i to jest oczywiste. Mamy też świadomość, że to nie jest może kosztem ich czy ocen, czy kosztem ich wiedzy, bo oni i tak tą wiedzę nabędą, nadrobią te zaległości, ale jest na pewno to kosztem ich czasu, ale oni mają tego świadomość i chcą się w tym realizować. I to jest też piękne, bo to pokazuje, że ile pracy wykonam, tego będę później mieć efekty, będę widzieć tego efekty, a jeśli przy okazji ktoś to jeszcze doceni, no myślę, że każdy z nas lubi, jeśli jego praca jest doceniona. Moja idea jest taka, żeby jakiś wzajemny szacunek był między uczniem, nauczycielem, rodzicem, żebyśmy mogli jakoś razem współpracować. Wiadomo, czasem jest to jak w rodzinie, tak? Ktoś się z kimś pokłóci, Ktoś się z kimś pogodzi, no to jest normalne, ale tam, gdzie jest taka egzystencja wzajemna, tam jest rozwój. Bo jeżeli byśmy nie widzieli swoich niedociągnięć czy braków, a widzieli tylko swoje sukcesy, no byśmy się nie rozwijali. Natomiast trzeba, tak uważam, trzeba chwalić za postępy, niekoniecznie za sukcesy. Sukces to jest oczywistą miarą, tak? Natomiast trzeba chwalić za postępy zawsze. Natomiast no, też jest taka teoria, że jeśli nie będziemy widzieli koniecznie tych wad, ale będziemy wspierać to, co dobre, no to w końcu i te wady zostaną gdzieś tam zniwelowane.
No to przesada. <laughs> Nie bardzo w to wierzę. Pan Marek Urbanowicz, profesor Marek Urbanowicz powiedział, że liceum pańskie jest taką kuźnią suwalskiej inteligencji. Było zawsze i, i taką pozostało, tak jak on to widzi.
Cóż mogę powiedzieć? Pan Marek Urbanowicz jest tutaj od zawsze, więc on na pewno jest świadomy tego na podstawie swoich doświadczeń. Ja mogę tylko potwierdzić, że na pewno szkoła wykonuje taką pracę wychowawczą i później no, gdzieś w życiu społecznym, czy tu lokalnym, czy w skali kraju, czy regionu mamy właśnie naszych przedstawicieli, naszych absolwentów, więc na pewno to o tym, to potwierdzę tylko te fakty i spostrzeżenia pana Marka Urbanowicza.
Oni wszyscy przyjadą na sto osiemdziesięciolecie szkoły.
Mam taką nadzieję, tak? Zapraszamy już ich wielokrotnie. Teraz czy to poprzez portal szkoły, czy poprzez korespondencję zapraszamy. Chcielibyśmy się spotkać dwudziestego piątego czerwca i wspólnie świętować, a myślę, że jest co świętować. Samo spotkanie po latach jest fantastyczną przygodą, żeby spojrzeć sobie w oczy, zobaczyć, jak się zmieniliśmy, co teraz robimy, bo jednak no, nie wszyscy utrzymują może na co dzień kontakty, często gdzieś tam się zatarły te znajomości i jest czas, żeby je odnowić i, i to jest fajne, bo to jest taka szkolna rodzina.
Dziękuję bardzo za rozmowę, panie dyrektorze, i życzę, żeby te sto osiemdziesięciolecie było obchodzone bardzo hucznie, nie tylko w Suwałkach, ale w całym kraju.
A, dziękuję bardzo. Jeszcze raz pozdrawiam absolwentów. Czekamy na Was i chciałem podziękować Radzie Pedagogicznej, całej społeczności szkolnej, uczniom, że swoją pracą, zaangażowaniem właśnie przyczyniają się do osiągania tak wysokich wyników. Tak? Akurat może tu mówimy o tym rankingu, ale to nie tylko ranking. Przede wszystkim myślę, że zadowolenie uczniów i rodziców jest dla nas najważniejsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.